Okej, piątka jest mega duża. Otwórzmy razem już piąte okienko. Piątka jest mega duża. Nie wiem, czy widzicie, już Wam pokazuję. Tutaj mamy piąteczkę. Czy Wy ją widzicie? Dzisiaj mamy taki pędzelek i ja jestem tak zadowolona, bo realnie nie kupiłam sobie nowego pędzelka od kilku lat. Od kilku lat. Mam ciągle te same i jestem naprawdę szczęśliwa. Przy okazji zobaczcie, jakie mam ładne nowe paznokcie. I'm in love. Nie mam pojęcia, co to jest za marka, więc jak znacie, możecie mi dać znać, jak Wam się sprawdzają. Podobają mi się takie smuklejsze. Mam taki jeden, tak naprawdę, i używam go do różu, więc ten jeszcze nie wiem, do czego będzie, ale wydaje się być naprawdę fajny. Mam makijaż już dzisiaj, więc go fajny. Akceptuję. Ja się nie znam zbytnio na pędzlach, <laughs> ale się cieszę. A z Tobą widzę się oczywiście jutro na kolejnym unboxingu. Mam nadzieję, że będziesz. A po dłuższe formy vlogmasy wpadajcie do mnie na YouTube'a. Pierwszy vlogmas już jest na kanale, drugi będzie jutro i kolejne nagrywam i jestem mega zajarana, więc wpadajcie.